Cześć, siemano świry, Fishing Planet, tutaj witam Muszka w Austrii. Udało mi się w końcu wyłowić kilka kawałków kory, więc będziemy robili misję na Mudwater, blacha, drewno, świetnie, masz przynętę, blacha, drewno i możesz rozpocząć polowanie na potwora, drewniana miękławka. Będziemy polować, zapolujemy na tą rybę, jest ona waleczna, ma około siedem kilo, ale jak to miękławki są masakrycznie, masakrycznie waleczne. W pierwszej kolejności Wam pokażę patent, który po- powiedział mi kolega z gry, e, Kamil S W jeden dwa trzy z szesnastym poziomem. Tu go pozdrawiam serdecznie. Podał mi patent, gdzie łapać korę najłatwiej, najszybciej, najwygodniej. I tak naprawdę jest to również miejsce, w którym będziemy łapać tą miękławkę, więc zostajemy tu na miejscu, już Wam pokazuję, o co chodzi. Ustawiamy sobie prędkość na kołowrotku na jeden. Mi tutaj to nie idzie tak, jakby to nazwać, efektywnie, ponieważ mam dosyć ciężki sprzęt, ale wy jak będziecie mieli lżejsze spinningi, to po prostu rzucacie tu przed siebie w to największe drzewo i na pojedynczej prędkości powolutku sobie zwijacie, aż zahaczycie o drzewo i nie szarpiecie prawym przyciskiem myszy, tylko o właśnie tak jak ja, cały czas lewym, cały czas lewym, najwolniej jak się da i w drzewo będziecie wpadać około czternastego, dwunastego metra. No mi się tym razem nie udało, ale mniejsza z tym. Teraz tak właśnie wygląda poławianie kory. Zobaczcie, tutaj wszyscy nauczyli się patentu. Pozdrawiam, pozdrawiam i no po prostu każdy tutaj poluje teraz na kawałki kory. Ja przechodzę do ekwipunku i zaraz powiem Wam kilka słów, co i jak, co będziemy używać na tą miękławkę. Dobra, więc jesteśmy u nas. Dobra, jesteśmy w plecaku. Możemy zacząć omawianie sprzętu. No kij ja zastosuję w tym momencie najmocniejszy jaki mam, czyli Farcaster dwieście sześćdziesiąt Sport trzy do ośmiu kilo oraz bardzo potężny kołowrotek z siłą hamulca siedem kilo, żyłeczka, <coughs> przepraszam, żyłeczka Mono trzydzieści pięć. Jest ona też dosyć wytrzymała, tutaj jej w plecaku widzę nie mam, nawijałem ją z ekwipunku w sklepie. Wypadałoby teraz założyć naszą przynętę, blacha drewno, mamy ją E, ustawiamy sobie czas, myślę, no na miękawkę jest bez różnicy tak naprawdę, aby to był dzień. I w tym momencie, gdy najbardziej biorą, czyli ustawiamy sobie na godzinę siedemnastą i będziemy, i będziemy orać. Tylko najpierw musimy zwinąć nasze wszystkie gruntowe wędki, które pomagały mi tutaj w jakimś tam jako takim zarobku. Ponieważ no nie oszukujmy się, dotacje na kanale są niziutkie, e, klikalność w reklamy, znaczy się pomijalność reklam jest masakryczna, więc no muszę, muszę w jakiś sposób zarobić w tej grze na podróże, aby pokazywać wam co i jak z tymi misjami i tak dalej. No nie ma dotacji, w reklamy nie klikacie, <laughs> więc no niestety sorry. Dobra, bierzemy sobie wędkę. Mamy blachę drewno. Teraz sobie ustawiamy na godzinę dziewiętnastą, tak jak mówiłem. Tak? Czy nie? Nie, jeszcze, jeszcze dla pewności sprawdzę. Nie, na godzinę siedemnastą. Godzina siedemnasta. Przewiń czas. Cak. I rzucamy tak naprawdę. Cofamy się troszeczkę do tyłu, aby widzieć jak najwięcej i rzucamy tutaj pomiędzy te wszystkie drzewa, ponieważ tutaj jest bardzo dużo miękławek i na tym to polega. My będziemy starali się łapać na... E... O, już mamy. Już mamy. Widzicie? Pierwszy rzut i na sto procent jest to nasza miękławka. To długo nie pokręciliśmy odcinka. Co wam powiem, to wam powiem. No nie zapomnijcie obejrzeć moich poprzednich odcinków. Zapraszam was do oglądania poprzednich odcinków. A, przepraszam, przepraszam, szczupak czarny. <laughs> No się pośpieszyłem, ale dobra, ale powiem wam tak, no na pewno zapraszam was do oglądania innych odcinków. Gdzieś tutaj teraz u góry powinien pojawić się link do ostatniego poradnika, eee, gdzie to był szczupako pogromca na Emerald Jeziorku. Zapraszam was serdecznie do obejrzenia niego. No i jak chcecie być ze wszystkimi materiałami na bieżąco u mnie na odcinku, to oczywiście klikajcie subskrypcję razem z dzwoneczkiem. Ja teraz troszeczkę przyspieszę czas. Wyłączę się, nie będę gadał. I zobaczymy, po którym rzucie uda nam się złapać tą miękławkę tutaj. Na razie jest drugi rzut, teraz wykonuję trzeci rzut. Do usłyszenia za chwilę.
No słuchajcie, z tą miękławką to jednak zajęło mi kilka godzin, nie kilka rzutów. Temat nie był taki prosty. I tak naprawdę dzięki temu, że musiałem zrestartować komputer i włączyć ponownie grę Fishing Planet, gra przypomniała mi o bardzo, bardzo ważnej zależności, czyli kiedy bierze miękławka. Pojawił mi się komunikat, przypomniał mi, że miękławka bierze tylko i wyłącznie jedną godzinę w południe i jedną godzinę w środku nocy, czyli o północy. Więc natychmiast przestawiam zegarek na godzinę dwunastą. Przestawiamy się też na troszeczkę bardziej atrakcyjne miejsce, znaczy się będziemy łowić w tym samym miejscu, co poprzednio, tylko że będziemy łowić z drugiej strony. Jest to dużo, dużo lepsze, ponieważ mamy, jakby to powiedzieć, przez więcej metrów możemy ciągnąć przynętę w tym bardzo atrakcyjnym miejscu. A więc bierzemy się za robotę, łowimy miękławkę i spadamy na inne łowisko. A więc chciałbym Wam jeszcze w tym tutaj oto miejscu, w tym trudnym czasie przypomnieć o tym, że nasz kraj, jak i cała Europa, jak i cały świat zmaga się z pandemią koronawirusa i naprawdę apeluję do Was, siedźcie w domu, oglądajcie filmy na YouTube, grajcie sobie w coś, zajmujcie się swoimi dziećmi, jeśli nie musicie, nie wychodźcie z domu. Moim zdaniem nie są to żarty, powinniśmy się zastosować do tego, dostosować do tego, jak najmniej wychodzenia z domu, jak najwięcej mycia rąk i jak najmniej kontaktu z innymi ludźmi. Weźcie to sobie do serca i naprawdę, naprawdę trzymajcie się zdrowo, a tu dalej wędkujemy. Już widzę po odjazdach tej ryby, jest ona cholernie silna, to jest na pewno nasza miękławka, czyli ryba potwór. Za chwilę ją spróbujemy wyciągnąć, jak sami widzieliście, tutaj po lewej stronie od drzewek rzucałem cały czas i tam jest naprawdę dobra miejscówka, aby szybko złapać tą rybkę. Nie zapomnijcie o tym, że trzeba dostosować, dopasować odpowiednio hamulec, kontrolujcie żyłkę, wytrzymałość kołowrotka oraz wytrzymałość wędki, ponieważ bardzo szybko ona może Wam zniszczyć sprzęt i będziecie w bardzo dużych opałach, problemach. Słuchajcie, mam małą prośbę do Was, ponieważ nie wiem, jaki materiał dla Was nagrać następny z gry Fishing Planet, więc piszcie pod tym filmem, do czego Was gorąco zachęcam. W komentarzach, jaki byście chcieli zobaczyć następny materiał, czy nie wiem, czy opis jakiegoś łowiska, czy sprzętu na jakiś poziom, czy jakąś poradę, jakiś trik, po prostu piszcie, zadajcie pytania w komentarzach. Ja z racji tego, że jest ta kwarantanna społeczna, tutaj w Austrii też, gdzie mieszkam, yy, więc jestem praktycznie cały czas w domu, więc mogę coś dla Was nagrywać. Z miłą chęcią to zrobię. Wy również, żeby być na bieżąco z tymi materiałami, które będę nagrywał, wrzucał tu bezpośrednio na YouTube'a. Kliknijcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek i lajkujcie każdy film, komentujcie. Ale szalona ma odjazdy, no niesamowicie ciągnie ta ryba. Pamiętajcie o tym, aby wszystkie jej odjazdy kontrować prawym przyciskiem myszy przez przytrzymanie go, następnie puszczenie go i delikatnie klikaniem na lewy przycisk myszy ściągamy rybkę do siebie. Znowu, gdy zaczyna odjeżdżać, co jakiś czas kontrujemy prawym, klikamy go bądź przytrzymujemy go na chwilę dłużej. No, musicie zobaczyć, co robi ryba. Również bardzo ważne podczas holu takich bojowych, walecznych ryb jest ustawianie wędki pod kątem, znaczy pod kątem w kierunku, gdzie jest nasza ryba. Następnie skontrowanie znowu prawym przyciskiem myszy, wtedy doklikanie lewym troszeczkę, aby zwinąć żyłkę. Pamiętajcie, gdy ryba zaczyna Wam odjeżdżać i słyszycie, jak hamulec pracuje, to to, że będziecie zwijać żyłkę, nie będzie dawało nic, wręcz przeciwnie, będziecie oddawać rybie jeszcze więcej żyłki, przez to ona będzie jeszcze bardziej Wam uciekać i wybierać żyłkę. Sytuacja krytyczna może okazać się, gdy żyłka Wam się skończy i wyciągnie Wam całą żyłkę i po prostu zerwie. Zerwie albo żyłkę, albo połamie Wam kij, albo zniszczy Wam kołowrotek i będą to masakryczne koszty dla Was. No, jeszcze kilka metrów i rybka będzie u nas na brzegu. Zaraz zobaczymy, ile kilogramów ma, na pewno jest spora. Korzystając z okazji, chciałbym Wam przypomnieć, że na Facebooku istnieje grupa Wirtualne Wędkowanie, wszystkie gry wędkarskie, do której gorąco zachęcam, abyście dołączyli. Tam możecie zadawać przeróżne pytania do różnych gier wędkarskich. Jak również możecie się pochwalić screenami z gry, z waszymi zdobyczami. Jeśli macie jakieś porady dla graczy, też również możecie tam pisać. Wszystkie, wszystkie posty i wiadomości, zdjęcia są mile widziane. Link do tej grupy znajduje się na samym dole w opisie filmu. Gorąco zapraszam. To nam się trafiła sztuka. sześć kilo siedemset osiemdziesiąt jeden gram, dziewięćdziesiąt sześć centymetrów i trzysta pięć dolców za nią dostaliśmy. Oczywiście dostaniemy jeszcze kasę za wykonanie misji. Udany połów. No, w tym miejscu wypadałoby się pożegnać, podziękować za obejrzenie. I jeszcze raz zachęcam i zapraszam Was do odwiedzenia grupy na Facebooku. Link macie na dole w opisie filmu. Nie zapomnijcie subskrybować kanału oraz zalajkować filmu. Dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia.